Pójdźcie za mną, a zrobię was rybakami ludzi. Albo w innym miejscu pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Próbujemy sobie <laughs> odpowiedzieć na to pytanie, co to znaczy. Dzisiaj chciałem, żebyśmy skupili się nad tym, no jak Jezus to zrobi. Pójdźcie za mną, a zrobię was rybakami ludzi. No i jak to się dzieje? No, gdy mamy do czynienia z jakimiś bożymi sprawami, no to często wyobrażamy sobie, że to tak będzie taki, takie zaklęcie Jezus tam wypowie nad tymi uczniami. Abracadabra, stań się uczniu mój. Tak mówię żartobliwie, ale niestety są dzisiaj chrześcijanie, którzy takie głupoty oplatają całkiem na poważnie. Zobaczmy do wzoru, jaki Jezus nam pokazał, do wzoru, jaki pokazał najpierw z tymi dwunastoma uczniami, z tak zwanymi apostołami. Otwórzmy sobie Ewangelię Marka, trzeci rozdział. No mamy tutaj scenę czy opis powołania, <clears throat> powołania dwunastu uczniów. Jest najpierw to przygotowanie Jezusa, tam wcześniej opisane, że on się modlił, i już wchodzimy do tej takiej, powiedzmy, tego opisu, jak to się <clears throat> wydarzyło, i będziemy, zobaczymy ciekawostki, że zaraz w tym tekście, w tym opisie tego y, y, pierwszego powołania, tego początku ich służby, mamy już opis praktycznie całości. I wstąpił na górę i wezwał tych, których sam chciał, a oni przyszli do niego. Jest to pełna dobrowolność tych ludzi. Nie? On chciał ich, ale oni przyszli. Jest to oferta. Oferta <clears throat> skierowana do ludzi. Możemy z niej skorzystać lub nie. I powołał ich dwunastu, żeby. I tu takie trzy rzeczy są wymienione jako cele. Żeby z nim byli, żeby ich wysyłać na zwiastowanie Ewangelii i żeby mieli moc wypędzać demony. Trzy, można powiedzieć, żeby są, które pokazują <clears throat> na cel. Taka budowa zdania pokazuje, że właśnie stało się to. To, co mamy, czyli to pozostanie, powołanie, stało się po to, żeby. Mamy tu cel, żeby z nim byli, żeby ich wysyłać do pracy, tutaj do służby ewangelizacyjnej, żeby mieli moc wypędzać demony. Zwykle zajmujemy się po kolei, czyli tym, co najpierw, najpierw. Pierwszy cel, jaki Jezus tutaj um, pokazał, to jest, żeby z nim byli. Takie fałszywe rozumienie wzrostu chrześcijańskiego, dochodzenia do dojrzałości. Podałem ten aspekt taki, jak często nam się obiecuje w niektórych kręgach chrześcijańskich, takiej zmiany nagłej i totalnej, że to się wszystko się odmieni w tobie, o tak, tylko powiedz Jezusowi fiat. Znaczy tak. Nie. To się rzeczywiście dokonuje wtedy zbawienie.
To do tego nic nie mamy, to się dokonuje w jednej chwili. Człowiek zostaje wyrwany z królestwa ciemności, przeniesiony do królestwa Jezusa. Tak, to się dzieje w jednej chwili. Wieczne konsekwencje tej decyzji są już odtąd na zawsze i nie ma odwołania ani żadnej zmiany. Ale teraz przemiana naszej, naszego charakteru, naszego postępowania i tak dalej, to jest żmudna praca. Ile zajęło Jezusowi to, żeby z Nim byli? Kilka lat. Mówi się o trzech latach. Bóg wcielony, czyli doskonały nauczyciel. I ile lat musiał się z nimi użerać? A jaki był efekt? To też wiemy. Że wcale po trzech latach to jeszcze, <clears throat> to jeszcze nie było skończone dzieło. Samemu Jezusowi to zajęło trzy lata. Przynajmniej trzy lata. Jeśli ktoś obiecuje kurs bycie dojrzałym chrześcijaninem w trzy tygodnie, <laughs> czy w pięć, czy w sześć nawet, czy w trzy miesiące, to jest to zwykły oszust. No albo, że tak powiem, naiwniak, który plecie bzdury, które ktoś mu powiedział, on powtarza jak papuga. Nie? Ale na pewno to nie wypływa ani z Biblii, ani z doświadczenia chrześcijańskiego. Ale chciałem jeszcze się skupić na tym, po co jest ten aspekt bycia ze sobą. Że nie chodzi o to, żeby oni się z nim spotykali. On wezwał ich po to, żeby z nim byli. Oni go musieli widzieć nie od święta, by go obserwowali w sposób długotrwały. Przecież takie same zasady mówimy młodym ludziom na temat chodzenia ze sobą. Nie patrz, jak on czy ona wyglądają na randce. To w ogóle nie ma znaczenia. W ogóle. Zobacz go, jak upada. Zobacz, jak się zachowuje, na przykład jak się kłóci z kimś. Najlepiej nie z tobą, bo z tobą to się będzie tak kłócił, żeby... Do tego. Zobacz, jak się kłóci na przykład ze swoim bratem albo siostrą, z rodzicami. Możemy to samo zastosować tutaj. Dlaczego Jezus chciał, żeby ci ludzie go widzieli na co dzień, żeby z nim spędzali maksimum czasu? W rzeczywistości oni mieszkali, jedli, przebywali, podróżowali, wszystko robili razem przez te trzy lata, nie? Żeby mogli zobaczyć Jego prawdziwe życie w kontekstach codzienności. Dlatego chrześcijański wzrost odbywa się przez bycie razem w kontekstach jak najbardziej codziennych, bo tam jest prawdziwy nasz charakter, prawdziwe nasze cechy, prawdziwy stosunek do innych ludzi, do swoich zadań, obowiązków i tak dalej. Jeśli Jezus tak zrobił, czy my potrafimy lepiej? Odpowiedź jest oczywista, to jest pytanie retoryczne. Każdy, kto będzie gmerał i próbował to zrobić inaczej, z pewnością zrobi to dużo gorzej albo nawet poniesie jakąś poważną klęskę i porażkę. To jest rzeczywiście nieodzowny element wzrostu chrześcijańskiego. Dzisiaj jest takie bardzo modne, jak wiecie, mówienie, że Chrystus wystarczy, nie potrzebujesz Kościoła, nie potrzebujesz innych chrześcijan, Macie, masz, mam przecież Biblię, a w internecie tyle kazań, To po co mi Kościół? W tym kontekście, co powiedziałem, to jest czysta głupota, to jest nieznajomość tego, o co chodzi. Każdy z nas wie, jaki to jest ból, zgrzyt, a teraz trzeba naprostować nasz pokrzywiony charakter, który przez piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, no tam niech tam sobie kto powie, kiedy się nawrócił, lat był krzywiony. Pojawił się w nas z, z piętnem skrzywienia. To naprostować to, to nie jest wysłuchanie paru kazań w internecie. Ludzie, zmiana charakteru. Zmiana, żeby rzeczywiście oni się nadawali na tych rybaków ludzi. To jest strasznie bolesny proces. To jest kwestia napominania, to jest kwestia rezygnowania, to jest kwestia przemieniania w ogóle swoich kierunków myślenia, swojej perspektywy na świat. I każdy z nas na swoim przykładzie, ja też nie jestem od tego wolny, pamięta, jak musiał zmagać się ze swoim ciałem, ze swoim charakterem, z przyzwyczajeniami, z paskudnymi cechami, z pokusami. I jak to długo i ciężko trwała walka, albo trwa, przecież u wielu z was jeszcze trwa. Bardzo poważnie walka o podstawowe rzeczy, aby z nim byli. Po to Jezus wziął. Nie ma innej metody, za pomocą której można przemienić człowieka w dojrzałego chrześcijanina. Pomimo zaangażowania pełnej mocy Bożej do tego. To i tak Bóg tak to zamierzył. Zrobił to Jezus i zrobili to apostołowie, co za chwilę zobaczymy. Widzieliśmy to też tydzień temu, kiedy mówiliśmy o tym zbiorowym wysiłku. Pismo zachęca nas, żebyśmy jeszcze bardziej zbliżali się do siebie, im bardziej widzimy, że ten świat się pogrąża w upadku, a ten dzień się przybliża. To jest właśnie remedium na to, byśmy nie popadli w, w zobojętnienie, żeby nasza miłość nie wystygła. Drugi ten cel jest, żeby ich wysyłać do pracy. To nie jest tylko, żeby im fajnie było, nie? Żeby sobie razem pogadali, żeby się ciekawostek od Jezusa dowiedzieli. Zobaczcie, że to było skorelowane z tym drugim celem. Aby ich wysyłać na zwiastowanie Ewangelii, aby ich wysyłać do pracy. Tu akurat w tych konkretnych dwóch latach to była głównie wysyłanie ich do głoszenia Ewangelii. Że po to jesteśmy w Kościele, aby służyć, aby robić coś. Nie ma innego sensu bycia w Kościele. Po to się uczysz, po to się zmieniasz, po to coś dostajesz, żeby to później wykorzystać właśnie w służbie dla Jezusa. Aby z Nim byli, aby ich posyłać. I trzeci cel, który Jezus tu podaje, to jest, żeby mieli moc wypędzać demony. Sprawa wypędzania demonów jest ostatnio bardzo modna. Tam coraz w internecie czy gdzieś jakieś takie sensacje są o egzorcyzmach. Ja osobiście uważam, że ten fragment dlatego tutaj jest tylko o, żeby mieli moc do walki z demonami, że jeszcze nie, nie nastał czas pełni czasów apostolskich. Że jeszcze Duch Święty nie został wylany, jeszcze Kościół nie powstał i nie powstała cała gama służb, do których potrzebna jest moc Boża. Jeśli byśmy zobaczyli w liście Piotra, poproszę pierwszy list Piotra cztery jedenaście, tu już mamy czasy apostolskie, tu już mamy sytuację, <clears throat> gdzie Kościół jest na ziemi, jest ta cała gama służb, a nie tylko to wypędzanie demonów z mocą, żeby mieli moc do wypędzania demonów. I zobaczmy, co mówi już tutaj apostoł Piotr. Jeśli kto mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Tutaj już jest szerzej to, to pokazane, że kto naucza, niech naucza tak jak Słowo Boże. I zaraz dalej mamy ten kontekst służby. Jeśli kto usługuje, niech czyni to z mocą, której udziela Bóg, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Jego jest chwała i moc na wieki wieków. Amen. Jeśli ktoś służy, usługuje, niech czyni to z mocą. Co to w praktyce oznacza według was? Służba z mocą to znaczy też z Bożą perspektywą. Trzeba patrzeć w słońce i iść w słońce. Nie? Że to nie, nie może być takie, takie dreptanie gdzieś za stodołą. Z mocą, no to właśnie, że będę miał przekonanie, że to mój Bóg chce, żebym właśnie w ten sposób służył Jemu i braciom w tym momencie. Że to jest potrzebne i że ja to mogę zrobić. Mam przywilej to zrobić. O tak, nawet nie to, że mogę, tylko mam przywilej to zrobić. Ja chciałem powiedzieć o swoim, o swojej najlżejszej służbie. Nie wryło mi się nic tak w pamięć, jak, jak ta, ta jedna rzecz, którą zrobiłem w ramach służby Bogu i Kościołowi. Nie? Do dzisiaj to pamiętam jako prawie niebiańskie doświadczenie. Się czułem jak w siódmym niebie. Nie? Znaczy, to, to było nadprzyrodzone wręcz dla mnie doświadczenie, mogę tak powiedzieć. Byliśmy kiedyś na obozie, nie? To było na Mazurach, takie harcerskie warunki. No i był taki klop. Taki półcywilizowany, bo już się go zalewało wodą, ale, ale jeszcze miał tam pewne kłopoty. No i jak to klop w takich warunkach, tam powiedzmy dwadzieścia parę osób, czy, czy tam, nie wiem, no jakoś tak wtedy nas było, wziął się i zapchał. No, ja byłem no, najstarszy wtedy, no i tak, oczywiście pierwsza myśl, no to może by, kto by, <clears throat> no bo akcja musiała być ręczna, cudze, swoje, to jeszcze. Nie, ja przepraszam, ale będę drastyczny, no bo to macie zapamiętać do końca życia. No pierwsze to jest odrzucenie, nie? Ale później zaraz. Ja jestem przywódcą ty- tych ludzi. Ja mam dać im przykład służby. I zaraz mi się wszystko w głowie tak pięknie ułożyło, że wiecie, naprawdę z radością poszedłem to zrobić. Z ogromną radością, tego nikt nie widział, to nie było, ja już teraz to mówię, ale mówię w celach dydaktycznych, nie tam jakiegoś kombatanctwa, ale mówię wam, jakie piękne chwile można przeżyć, przepychając kibel. I kiedy komuś z was dzisiaj daję polecenie umyj kibel, To nie jest to pozycja władcy, który nigdy tego nie zrobił własnymi rękami. Większość z was nigdy tego nie zrobi, co ja zrobiłem tymi rękami, jak to się mówi. Ale to nie jest istotne. Ja mam czyste sumienie, wysyłając was do mycia kibla. Tak rozumiem rolę przywódcy. On najpierw musi dać wzór czegoś, żeby innych móc wysyłać do tego samego. I rzeczywiście był owoc tej służby. Kibel do końca obozu już się nie zapchał. Przejdźmy do następnego tekstu, wracając do tego zjawiska, aby z nim byli. Na tym wersecie opiera się taka filozofia w niektórych kręgach chrześcijańskich, że świat się zdobędzie za pomocą budowania takich małych grup uczniów, takiego procesu uczniowskiego, że no, ja jestem tym, powiedzmy, inicjatorem tego procesu, znajduję sobie, dzielę się Ewangelią, znajduję sobie dwóch następnych, którzy też uwierzą w Jezusa i chcą Mu służyć. Przez rok ich szkole, gdzieś po roku oni znajdują dwóch następnych, takich samych, szkolą tych następnych i tak dalej, i tak dalej. Taka struktura, jak to wiecie, później przejęły takie biznesowe korporacje. Jeśli to jest ta Boża metoda, to dlaczego ona jest taka nieskuteczna? Zaczęliśmy czytać Dzieje apostolskie i szukać odpowiedzi na to pytanie. I zaraz dla nas okazało się jasne, gdzie tkwi błąd. Owszem, apostoł Paweł szkolił przywódców, szkolił przyszłych pastorów, można powiedzieć, tych, co zakładali kościoły, czy nauczali w kościołach. Rzeczywiście ich o tak szkolił, jak to tutaj jest napisane. Ale nie można tego procesu szkolenia oderwać od kontekstu kościoła, bo apostołowie nie szkolili pojedynczych uczniów, tylko zakładali kościoły. Tam, gdzie się pojawili, zakładali kościoły, żeby to, o czymśmy mówili, co działo się w przypadku uczniów Jezusa tylko z Jezusem, teraz mogło się dziać już w ciele Chrystusa. Bo nikt z nas nie jest na tyle doskonały, nie jest takim wzorem, żeby skupić wokół siebie ludzi i powiedzieć, róbcie tak jak ja, to będziecie jak Jezus. A Kościół daje nam całe bogactwo charakterów. Jeden upada, drugi w tym, czy pięciu innych w tym, w tym momencie są silni i przejmują od niego. Oczywiste, że każdy z nas będzie co jakiś czas tam e, upadał. Nie? Ale właśnie jako Kościół mamy pełnię. Na dzisiaj mamy pełnię wzorców. A co słyszałeś ode mnie? Zobaczcie. Nie w małej grupie, jakśmy siedzieli i gadali na zapiecku z dwoma uczniami czy coś takiego, ale wobec wielu świadków. To się działo w kontekście Kościoła, ten proces szkolenia. Zaraz zobaczymy, jak, jak brał ze sobą Tymoteusza. To skąd go wziął?
Właśnie człowieka wstępnie uformowanego w Kościele wziął do tej swojej służby. Barnaba, zabrawszy tego Marka, o którego poszło, odpłynął na Cypr. Paweł zaś, poruczony łasce pańskiej przez braci, zobaczcie, znowu mamy kontekst Kościoła, obrał sobie Sylasa. Nie szedł sam. Od razu widać było to, co mówiłem, że jeszcze do tego wrócimy. Jak Paweł cały czas pragnie, żeby w służbie byli obok niego jacyś ludzie. Od razu wziął sobie Sylasa i udał się w drogę, przemierzał Syrię i Cylicję, umacniając, no oczywiście co? Kościoły. Nie? To jest bezdyskusyjne. Mówię, aż się dziwiłem, jak my tego mogliśmy nie widzieć, czytając Biblię wcześniej. Dotarł też do Derbe i do Listry, a był tam pewien uczeń imieniem Tymoteusz, syn Żydówki, która była wierząca i ojca Greka. Bracia z Listry i Ikonu, Ikonium znowu kontekst Kościoła, wystawili mu dobre świadectwo. Wystawili mu dobre świadectwo. Zadanie dla młodych ludzi. Zobaczcie, tutaj jasno stwierdzone, żebyście mieli dobre świadectwo z Kościoła. Żeby wasze czyny, wasze postępowanie, wasz charakter budziły uznanie i to, żebyście mogli być poleceni. O, tego człowieka mogę ci polecić. On będzie ci użyteczny. On ci się przyda. On cię nie zawiedzie. Tutaj już mamy o pragnieniach apostoła Pawła. Nie? Paweł chciał. Paweł chciał, aby ten udał się z nim drogę, w drogę. To też wziąwszy go, obrzezał ze względu na Żydów, którzy mieszkali w owych okolicach. Wszyscy bowiem widzieli, że jego ojciec był Grekiem. Żeby zobaczyć, jak ważne dla, dla apostoła Pawła była ta praca zespołowa. Nie jego jakieś tam, wiecie, jednostkowe popisy i tak dalej. Tylko że on zorganizował, można powiedzieć, taką machinę. Ja lubię to słowo, bo jestem inżynierem mechanikiem i dla mnie machina to jest coś yy, przyjemnego. Otwórzmy list do Tymoteusza, właśnie tego, którego sobie tutaj opisywaliśmy, jak go sobie wziął do współpracy. I <clears throat> jest tam gdzieś z nim w oddaleniu. Ciężka sytuacja jest. Drugi Tymoteusz cztery, dziewięć, szesnaście. Staraj się przyjść do mnie rychło. Że on wcale się nie waha, mówiąc, zrób to dla mnie, zrób to ze mną, chodźmy razem, albo to i to w moim imieniu zrób tam i tam. Niekiedy my to tak mówimy, nie, ja tu nic nie znaczę, to tylko Bóg i tak dalej, gdzież ja bym nie... Absolutnie nie uciekał od tego. Przyjdź do mnie, zrób to, co ci każę i tak dalej. Nie, bo on wiedział, on miał pewność, że robi to, co robi dla Jezusa i że to jest rzeczywiście uznawane. Zarówno przez ludzi, przez wierzących, jak i przez samego Boga. Służba ma być z przekonaniem, że ja to robię właśnie dokładnie to, co Jezus ode mnie chce tu i teraz. Paweł miał takie przekonanie, kiedy robił to, co tutaj ma. Przyjdź do mnie rychło. No i tutaj się zaczynają też schody, znaczy w sensie nieprzyjemne rzeczy.
Albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny i odszedł do Tesaloniki, Krescens do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka, to jest najprawdopodobniej ten sam Marek, którego wcześniej Paweł nie chciał brać, także ten Marek się, że tak powiem, zrehabilitował. Weź Marka i przyprowadź ze sobie, bo jest mi bardzo potrzebny do posługiwania. Zobaczcie, Paweł ma świadomość, że przecież sam, no to co może zrobić? Co może jeden człowiek zrobić? Nie? Zobaczcie, mówi, szybko do mnie go tu sprowadź, bo jest mi bardzo potrzebny do służby. Tylko do tej misji, którą Paweł realizuje. A Tychikusa posłałem do Efezu. Płaszcz, który zostawiłem w Troadzie u Karposa, przynieść, gdy przyjdziesz, i księgi, zwłaszcza pergaminy. Aleksander Kotlarz wyrządził mi wiele złego. Odda mu Pan według uczynków jego. Jego i ty się strzeż, albowiem bardzo się sprzeciwiał słowom naszym. W pierwszej obronie mojej nikogo przy mnie nie było. Wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Zobaczcie, jak on przeżywa, kiedy jest sam. Jak y, praca grupowa, zespołowa to jest po prostu tak jak powietrze dla niego. Tak on rozumie, bo to jest apostoł, którego najlepiej znamy jego służbę, czyli został nam jako wzór tej, tej misyjnej, misyjnej działalności Kościoła dany. Tak on rozumie pracę i potrzebę bycia z innymi ludźmi. Tu jeszcze tylko zwrócę uwagę, że tu jest z imienia i nazwiska. Zobaczcie, że tych różnych dziadów i odstępców publicznie piętnuje z imienia i nazwiska. Tych, którzy występują przeciwko drodze pańskiej, którzy zwodzą ludzi, sprowadzają ich na manowce, trzeba piętnować z imienia i nazwiska, ponieważ mogą wyrządzić innym także wiele krzywdy. My już wiemy, ale o nich mają się dowiedzieć inni, bo oni pójdą szkodzić innym. Na koniec chciałem, żebyśmy zadali sobie pytanie, każdy sam, jeśli prawdą jest to wszystko, co mówiłem, no to każdy z nas powinien mieć, jeśli przynajmniej na tym etapie, jeśli nie jest dojrzałym chrześcijaninem, powinien mieć kogoś, od kogo się szczególnie uczy Bożych prawd i Bożego sposobu życia. Czyli od kogo się uczysz. Drugie pytanie, zaraz z tym związane. Kogo ty uczysz? Dla kogo jesteś szczególnie wzorem? Komu pomagasz, żeby się stał, wszedł wyżej w umiejętnościach służby i przemianie, do czego jest potrzebna ta przemiana charakteru. I pytanie ostatnie. Czy czasem nie należę do tej kategorii? I tu w domu proszę o refleksję nad trzema tekstami. Drugi Tymoteusz trzy, pięć, siedem, pierwszy Koryntian trzy, jeden, trzy, I list do Hebrajczyków pięć, jedenaście do czternastu. Czyli od kogo się uczę, kogo uczę, tak mówiąc już umownie, nie chodzi tylko o przekazywanie wiedzy. I czy czasem nie znalazłem się w tej trzeciej grupie. Mam nadzieję, że przynajmniej no tak częściowo, koncepcyjnie pokazałem wam, że to, co Jezus powiedział, pójdźcie za mną, a uczynię, zrobię, sta- sprawię, że staniecie się rybakami ludzi, to nie jest proces tylko ponadnaturalny. Chciałem zwrócić uwagę właśnie na ten taki oderwany od tych wszystkich takich cudownych obietnic, którego, którego dzisiejsze chrześcijaństwo jest tak pełne, proces. Że to jest proces codziennej, można powiedzieć, pot, krew i łzy. Tak jak oni szli z Jezusem. To pamiętacie, kiedy przyszli wieczorem, to jak wyglądali? Mieli brudne nogi, mimo że z Jezusem chodzili. Nie? To mieli brudne nogi. Dlatego tam ta historia z umywaniem nóg i tak dalej, nie? Kto pierwszy, może nie. Nie, no to ja to nie będę tego robił, no może ktoś inny i tak dalej, i tak dalej. Nie? To, że stało się w naszym życiu to coś niezwykłego, coś absolutnie, co do którego jeszcze całej wiedzy do tej pory nie mamy. Nie wyobrażamy sobie tego, co to znaczy, że zostaliśmy wyrwani z królestwa ciemności i przeniesieni do królestwa Jezusa. To absolutnie nie zwalnia nas z podjęcia takiej, powiedzmy, no ciężkiej, codziennej, ludzkiej pracy, żeby dojść do dojrzałości w Chrystusie. Bez tego, bez takiego wgryzienia się w żywą społeczność chrześcijan, czyli w Kościół Chrystusa, wspólnotę uczniów Jezusa, nie da się tego zrobić. Bo gdyby się dało, gdyby była prostsza i lepsza metoda, to Jezus by nie zastosował tej.